Gabriela Wagner, witam Cię bardzo cieplutko tutaj na tym kanale. Zajmujemy się domem z dobrą energią w domu, czyli dobrym feng shui. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam sprzedać taką koncepcję, która narodziła się wiele lat temu, kiedy byłam jeszcze wykładowcą Akademii Feng Shui, gdzie prowadziłam zajęcia z kolorystyki. I ta koncepcja, ona jest powiązana również z porą roku, która się pojawiła, mianowicie z jesienią. Jeżeli interesuje Was metafizyka chińska, dietetyka chińska, to na pewno wiecie, że mamy obieg tak zwanych 5 elementów i każdy element związany jest z kolorem, związany jest z fakturą, ze strukturą, związany jest z konkretnym przeznaczeniem i jeżeli mówimy o życiu człowieka, również z konkretnymi latami naszymi w życiu, okresem w życiu i tak dalej, i tak dalej. I wracając jeszcze na Akademię Feng Shui we Wrocławiu, gdzie wykładałam, oprócz przedmiotu i kolorystyki, tam rozmawialiśmy właśnie o, uwaga, urządzaniu domu zgodnie z porami roku. Słuchajcie, to jest tak, że my jedząc bądź chcąc jeść dobrze, patrzymy, co nam rośnie za oknem i to, mówią dietetycy, dla nas jest najkorzystniejsze, bo jest z konkretnej strefy, naszej strefy i my z tym mamy się jak najlepiej. Gdyby coś innego nam służyło, to by rosło bliżej nas niż dalej. I teraz podobnie może być, jeżeli mówimy o urządzaniu domu. Słuchajcie, wiecie na pewno, że w momencie, kiedy mamy wiosnę, to chce nam się żyć, chce nam się iść do przodu, chce się różne rzeczy fajne robić. Kiedy mamy lato, mamy tą pełnię, tą energię ognia i mamy to takie totalne nasycenie. Kiedy przychodzi jesień, mamy taki pierwszy krok do odpoczynku, no i kiedy jest zima, odpoczywamy. Jeżeli żyjemy zgodnie z tym obiegiem 5 elementów, żyjemy zgodnie z tą harmonią, to mamy się wtedy bardzo dobrze, bo jesteśmy tacy kompatybilni z realnością rzeczywistości za oknem. Ja chciałabym Wam dzisiaj zaproponować, abyście zastanowiły się, być może ten koncept Wam przypadnie do gustu, żeby zobaczyć, czy my w naszych domach możemy sobie podkręcić tą jesień. Nie każdy jesień lubi, bo jesień jest szarobura i ponura i niefajna, ale uwaga, jeżeli jesteśmy w obszarze metafizyki chińskiej i dobrego feng shui, to ta jesień mówi nam wyhamuj, otul się, przytul się do kogoś, przytul się do czegoś, otul się kolorami, otul się fakturami, otul się tym, co ciepłe. Wiadomo, w dietetyce jemy wtedy gęste zupy, jakieś gulasze warzywne, lepszy jest bigos na przykład niż zielona sałata i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wracając do tego domu, bo cały czas gdzieś tam krążę po tej metafizyce, a wracając do domu, słuchajcie, jeżeli koncept aranżacji domu zgodnie z porami roku Wam odpowiada, to powiem Wam, jak ja to robię.
Mianowicie dom, ja zawsze mówię, żeby był ustawiony w miarę neutralnie, żeby był tak urządzony, aby te neutralności dominowały, a zmieniały się tylko dekoracje, bo nie wiem, inaczej ma się Boże Narodzenie, inaczej ma się Wielkanoc, inaczej ma się jesień, tak? I my to możemy podkręcić, czyli urządzamy dom bardzo naturalnie, neutralnie, ale uwaga, mamy oko na to, co możemy zmienić. A co możemy zmienić? A tuż możemy zmienić wszystko. Możemy zmienić poduchy, możemy zmienić zasłony, możemy nawet zmienić dywan, możemy zmienić ściereczki w kuchni, możemy zmienić pościel. I teraz tak, chciałabym Wam opowiedzieć o tym jesiennym hygge, czyli tej koncepcji bycia tu i teraz, taką największą przyjemnością, jaką możemy uzyskać. Uwaga, tutaj w obszarze aranżacji wnętrza. Dlatego namawiam Was, żeby zerknąć, czy w domu mamy już na przykład rośliny, które związane są z jesienią, czy macie na przykład wrzosy, które pięknie nam tą jesień do domu przyprowadzają. Kolejnym aspektem są kolory. Słuchajcie, te kolory, które są powiązane z kolorami jesieni, to są kolory takie nieoczywiste, to są kolory jesienne. Jak zajrzycie, pójdziecie z pieskiem na spacer, to wszystko, co jest tą jesienią, co jest tym kolorem jesieni, to jest w tych liściach, które już leżą gdzieś na ziemi albo jeszcze są na drzewach, czyli wszelkiego rodzaju te ciepłe żółcienie, te brązy, ochry, ciepłe brązy, zimniejsze brązy, jakiś kolor taup, jakieś beże również, ale uwaga, bardziej nasycone w kierunku ciepłych kolorów niż zimnych. I teraz, żeby zrobić taki dom zgodnie z dobrym feng shui i żeby zrobić taki dom zgodnie z jesienią, to warto te kolory po prostu do domu wprowadzić. Powiem Wam, że ja uwielbiam, jeżeli chodzi o kolorystykę, na pewno TK Maxa, na pewno Jyska. Uwielbiam ten sklep, dlatego że on jest taki w 100% mój, jeżeli mówimy o stylistyce, to tam jest coś, co ja uwielbiam, czyli te poduchy, te właśnie te kolory jesienne. To są wszelkiego rodzaju, jeszcze dodając kolory cegły, to są wszelkiego rodzaju zgaszone róże, to są nieoczywiste takie niebieskości, również idące w kierunku tych ciepłych kolorów. Czyli warto przejść się po sklepach i zobaczyć, czy te kolory gdzieś tam można kupić. Powiem Wam, byłam kiedyś w Homely, mają przepiękną kolekcję, jakiś miesiąc temu, przepiękna kolekcja poduch w kolorach jesieni. Oczywiście no nie omieszkałam natychmiast jej nabyć drogą kupna, jak to się kiedyś mówiło za moich czasów. Natomiast Homla również, Sinsay, te wszystkie sklepy, które po prostu idę robić do Biedronki zakupy i po drodze mogę wejść jeszcze do jakiegoś sklepu, na pewno taką kolekcję mają teraz. Natomiast wracając jeszcze do hygge, my otulamy się kolorami, otulamy się, otaczamy się roślinami, które są jesienne, ale też otaczamy się zapachem. I ten zapach, który może być w domu dostarczony na przykład ze świec. Świece są genialnym remedium ognia. Oczywiście w tym miesiącu absolutnie nie, ale w następnych już tak, jeżeli mówimy o południe, jeżeli mówimy o południu. Natomiast to taki był grepsik dla osób, które gdzieś ze mną pracowały i wiedzą, o co chodzi. Na marginesie, że tak powiem. Natomiast, drogie dziewczyny, wszystko, co pięknie pachnie, co pachnie ciasteczkiem, co pachnie jakąś świeżą bułeczką, kawką, co pachnie właśnie wanilią na przykład, tak? Ciastem, jabłkiem. To są wszystko te zapachy, które również wprowadzą nam ten nastrój jesieni do domu. Co jest jeszcze ważne? No na pewno warto poeksperymentować w sypialni, dlatego że wyobraźcie sobie, my zawsze mówimy, żeby pobudzić libido, to ten kolor czerwony, wiecie, rozumiecie, o czym mówię. Natomiast podobno badania mówią, że wszelkiego rodzaju właśnie bardziej wrzosy, takie ciepłe fiolety, one bardziej gdzieś tam nam to libido mogą podkręcić i tą dobrą atmosferę w sypialni. I teraz uwaga, w tej sypialni rzeczywiście możecie kupić pościel w tym kolorze, ale możecie kupić pled, możecie dodać poduszki i już będzie pięknie. Oczywiście możemy zmienić ramki, tak patrzę sobie tutaj na obrazki, które ja mam. Nie ramki, wnętrza obrazów, czyli plakaty bądź obrazy na tą kolorystykę, która jest jesienna, żeby jeszcze bardziej tym kolorem zagrać. Czyli podsumowując rośliny, podsumowując kolory, podsumowując, co tam jeszcze było, tkaniny. Słuchajcie, tkaniny, mój ogromny konik. Ja już nawet do moich szaf nie zaglądam, bo jest mi wstyd, ile tego mam. Natomiast uwielbiam poduchy, uwielbiam pledy i mam we wszystkich kolorach, które związane są z konkretnymi porami roku. I rzeczywiście teraz już za niedługo, już za momencik będą wjeżdżały kolory brązów, wszelkiego rodzaju brązów, które są barwami bardzo otulającymi na jesień. Pamiętajmy, my, żeby dobrze funkcjonować latem albo wiosną, musimy się bardzo mocno pootulać i dobrze odpocząć jesienią i zimą. Słuchajcie, zapach, wizerunek to jest coś, czym można pograć w domu, co może może być takie nasze i na czym warto się skupić. Zachęcam Was, zaglądajcie do sklepów, być może właśnie zmiana tego, co macie w domu, zmiana kolorystyczna, wprowadzenie większej ilości pledów, poduch, jakichś ładnych koszyków, które są na przykład z trawy morskiej, one wprowadzą Wam taką większą przytulność i ta większa przytulność sprawi, że ta zima będzie łatwiejsza i że łatwiej będzie nam ją przetrwać gdzieś tam będąc zakopanymi w jakieś fajne właśnie pledy, poduchy, kolory. Wszelkiego rodzaju zapachy, takie jak cynamon, który uwielbiam, już też mam wyciągnięty i kawka według 5 przemian też jakby wchodzi, bo musimy się ogrzewać od wewnątrz. Generalnie też dietetyka chińska właśnie mówi, żeby w momencie, kiedy masz zimno wewnątrz, jeżeli jest ci zimno, jeżeli masz zimne ręce, nogi, stopy, to warto się rozgrzać od wewnątrz i temu służą wszelkiego rodzaju rosoły i właśnie te ostre przyprawy, między innymi właśnie cynamon, który przepięknie pachnie. I to ogrzanie wewnętrzne również można jeszcze tutaj dobudować tym takim właśnie ogrzaniem się zewnętrznym. Zachęcam Was do eksperymentowania. Ja uwielbiam eksperymentować. Od zawsze tak było. Już chyba jako nastolatka miałam pomalowane meble ku wielkiej trwodze rodziców, bo wtedy się mebli jeszcze nie malowało i już nawet nie będę mówiła, czym ja je malowałam, ale były pomalowane. Już wtedy zmieniałam. Słuchajcie, w życiu to też jest tak, zresztą energia też jest taka, że energii nie uchwycisz, energia ciągle płynie, energia jest w ruchu. My też jesteśmy ciągle w ruchu, dlatego też warto zmieniać. Mówi się, że dom, który jest niezmieniany, to już jest dom osób, które gdzieś tam się zatrzymały, być może osób starszych, które już nie chcą zmian. I zauważmy, czy my jeszcze jesteśmy na tym etapie takiej młodości, takiej aranżacyjnej, czy być może żeśmy się już tak zatrzymali, że tego nie chcemy. Zachęcam Was jednak, aby zmiany wprowadzać, bo zmiana zawsze przynosi zmianę. Ja zawsze mówię, tylko zmiany powodują zmiany i być może to, o czym teraz sobie tutaj pogadujemy, a nawet ja pogaduję, a Ty słuchasz, to będzie taki nowy wizerunek Twojego domu, Twojego mieszkania, że będzie Ci zdecydowanie lepiej ze sobą i z domownikami. Zachęcam Cię do konsultacji Feng Shui również, żebyśmy ustawiły Twój dom na jak najlepsze Feng Shui, żeby mieć jak najlepszą energię w domu, bo jak zapewne wiecie, jeżeli w domu się nie udaje, to wszystko, co na zewnątrz, też nie ma sensu albo nie ma aż takiego sensu, jak powinno mieć. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko.